Dzień dobry. 9:15 ruszyłem. Jest godzina 10:40, coś tam, coś tam, 5 albo 50 nawet. Przyjechałem na załadunek do takiej fajnej dzielnicy przemysłowej. Nie ma ruchu, szerokie drogi, fajnie. Musiałem rozwinąć te załadunek od tyłu, to co lubię. <laughs> Musiałem rozwinąć linki, bo będą plombować. Jakieś świece tu będą czy coś, nie wiem. I to idzie do Niemiec. I z Niemiec dalej pojedziemy tak jak zwykle. Olej wymieniony. Nowe oponki. Nowe akumulatory to już wcześniej były. Tutaj nowe pokrowce. Normalnie pełen wypas, słuchajcie. Nie ma lipy. Teraz można jeździć. Pół godzinki już jadę. Trochę się to wszystko, kurczę, źle zaczęło, bo na załadunku za dużo czasu spędziłem. Już nie pamiętam kiedy ostatnio, bo było parę razy tak, że spędziło się na załadunku prawie 9 czy tam nawet więcej godzin. No i teraz akurat dobrze, że pauzę sobie wykręciłem na załadunku. Znaczy dobrze, dobrze i niedobrze, no dobrze, że 9, a nie 8. I wtedy sobie mogłem jechać, ale i tak nie mogłem jechać pełnowymiarowo, bo później bym dojechał z czasem na miejsce i później już bym nie miał w ogóle czasu jazdy, nie? Także musiałem tak zrobić, żeby mieć jeszcze czas jazdy, więc najpierw musiałem jechać 4,5 i znowu zrobić pauzę. No i później jakoś tak było, kurczę, wszystko popieprzone przez ten załadunek. No, miałem być na 6, ale tam chyba raczej nie zdążę. Dopiero będę na którą? Na 9 może. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie, kurczę, więcej nie będę tu nagrywał, bo po ciemku to tak nie za bardzo widać. Dostałem pager. Pager dostałem. <clears throat> Teraz przyjechałem dopiero i ciekawe, jak tutaj długo. Kiedyś jeździłem do Lidla, wodę woziłem. Przeważnie to trzeba było samemu rozładowywać, ale teraz w czasach niepewnych to nie wiadomo, co to będzie. <clears throat> Nie wiadomo, co to będzie, czy czasami sami nie rozładowywują, a kierowców nie wpuszczają. Gdzie ja tu stoję? Bo to wiecie, kierowcy to są potencjalni zaraziciele. Dobra, ja stoję tu. Ja sobie tylko jeszcze tutaj coś zobaczę. Cały czas, znaczy nie cały czas, ale tak sporo czasu jest taka mgła. Odkąd zaczęło się robić widno, to jest mgła. Miejscami są przejaśnienia, ale bardzo rzadko. I taka mgła. W taką mgłę się jeździ niezbyt fajnie. No i tyle. I tyle. Teraz będę czekał nie wiadomo ile, aż mnie zechcą rozładowywać. Aż mnie zechcą zacząć rozładowywać. Przejechałem z tego Lidla 4 km na jakiś inny magazyn. Znaczy taki, to jest taka jakaś spedycja czy coś. No i tam jednego rozładowuję. I mnie też będzie później rozładowywał. No i tak, no i rozładuję. <clears throat> I mam już załadunek. Tylko nie patrzyłem jeszcze, ile kilometrów stąd mam, ale wiem, że gdzieś w Niemczech jest załadunek. No i tyle. Kurczę, ta mgła chyba nie ustąpi dzisiaj normalnie. Cały czas jest mgła. Calutki czas jest mgła. Tak wygląda ten mój towar. Malutkie paletki. W sumie chyba niecałe 10 ton było. No i trzeba będzie wózkiem mu podawać, bo on od tyłu to bierze. Ale to i tak lepiej jak boki otwierać. Tamtego rozładuję szybciutko, bach, bach. I mnie weźmie i można jechać na załadunek. Kiedyś woziłem mydełka do Anglii i ten towar identycznie pachniał jak tamten. To są jakieś świeczki. Nie wiem, jak wyglądają, bo są zapakowane. Tak czy siak pachną tak samo. Może troszkę mniej intensywnie, ale jak się przechodzi koło samochodu, to identycznie pachną. Szybko poszło. Ze względu na to, że gościu brał po dwie palety naraz. Tak to bym trochę dłużej by mi zeszło. Teraz jeszcze muszę wrócić tam do Lidla z powrotem.
Po papiery, bo tam zostały. Tutaj on mi da jeden papier. No i jadę na załadunek. Jeszcze nie patrzyłem, kurczę, gdzie. Może zobaczę tam, na miejscu. W Lidlu, w sensie. No, fajnie. Tutaj pociągi jeżdżą z zawrotną prędkością po tych torach wiejskich. Widać? Czy nie widać? Co ładowałem? Oczywiście wczoraj mnie nie załadowali. Musiałem stać tutaj. Nie miałem czasu, a przyjechałem o 13, a wymyślili sobie na 19. Ciemno tu jest, ale zaraz będzie jasno. Wymyślili sobie na 19 załadunek i dupa. Zawsze tak jest. Nigdy nie zdążę. O. No, pospinam te pasami. Pierwsze i ostatnie aż dwa pasy. Kazał, a już zepnę. Przeważnie daję jeden. No i jadę do Włoch oczywiście. Która jest? 7 jest. Wyjadę stąd gdzieś koło wpół do ósmej. No i po sprawie, jak powiedziała dziwka pod prysznicem, wszystko jest pospinane. Dwa pasy z przodu, dwa z tyłu, po jednym na każdą z rolek i jest 9 rolek. I teraz zapinamy burtę, robimy kawę i jedziemy. Takie zakrętasy tutaj mamy w Austrii. No i co zrobić? Droga numer 179. Tu jest 7,5 tony. No ale ja tutaj w Niemczech ładowałem w takim miejscu, że podobno można tędy jechać, więc jadę. No tak to bym musiał naokoło jechać przez Innsbruck. A tak jadę skrótem przez Innsbruck. Tylko tutaj no wiadomo, że się szybko nie pojedzie, bo to autostrada nie jest. Droga zwykła, ja mam ciężko 24 800. No i co? Dobra, dobra droga dla motorków. Widoczki ładne. Pozwiedzać można, no ale ciężarowym no to trzeba pomału tędy jechać. Tutaj po prawej stronie ta barierka, to tam chyba raczej osobówkę może by i zatrzymała, ale tak mnie to raczej nie bardzo. No i tak, zobaczymy, czy mi się uda dzisiaj rozładować, ale kiedyś jechałem z papierem bodajże i kurczę, 18 godzina dojechałem i mnie rozładowali. Ale nie jestem pewien, czy to to samo miejsce, raczej nie to samo. No zobaczymy, czy mnie rozładują, czy nie. Stoję w korku już 40 minut i nic się nie dzieje. Przed granicą włoską jakieś 20 kilometrów.
No i nie wiem, co tam jest, kurczę. Może blokada jakaś albo co? Nie mam pojęcia. Ruszyłem troszkę, ale to dosłownie ze 200 <laughs> metrów tak pomału się przejechało. A tam są domki i ciekawe, jak to jest zimą tutaj. Chyba nieciekawie. No ale jakoś tu muszą mieszkać. Drogi jakieś tam widzę są, ale takie jakieś polne. W każdym razie fajnie. Fajowsko. Siedziałem sobie spokojnie na tamtym <clears throat> foteliku. Okno tu miałem otwarte. Po tamtej stronie policja stanęła i mi mówi, znaczy mówi, coś macha do mnie. Mówię, co on tam chce ode mnie? I mi pokazuje później, że on zapalił, bo tam już gdzieś z przodu ruszają. No ale ruszyli, ujechałem, nie wiem, 5 kilometrów, może nie więcej. No i tutaj znowu spowolnienie, jakieś roboty. Także jest jak jest, a tam co widać? Tam widać ośnieżony szczyt. No. Można tam wyjść na górę i sobie banana, tego, <laughs> mówię banana, bałwana ulepić. Albo śnieżkami się porzucać. No już porozpinane. Tutaj coś mi się stało z tą jedną warstwą papieru. Nie wiem, czy źle skleili, czy co. Ale odpadła, ale to nie rzutuje, bo to tam jedna warstwa to jest nic. Te rolki mają 2,50, jak już wcześniej mówiłem kiedyś raz. Tylko to nie, najlepiej to się wozi takie, co mają 1,80 m, 2 metry góra, 2,20, no. A te mają 2,50, a ja woziłem jeszcze 2,80, ale to już musi być naczepa albo musi być ta z podnoszonym dachem, albo mega naczepa. No, zdejmą. Mam już dwa załadunki, na razie dwa. <clears throat> Podjadę jeszcze, nawet nie patrzyłem, gdzie to jest. I będę rozładowywał. Wczoraj oczywiście nie dojechałem. Musiałem stać, brakło mi tam czasu pracy mi brakło, bo już jedenastki muszę ciągnąć, bo dziewiątek już nie mam. Tak to jest, jak się pierwszy raz zacznie źle, to później cały tydzień jest po prostu spieprzony. Dobra, to idę teraz kawę sobie zrobię, zanim on przyjedzie, jeszcze tamtego rozładuję, to trochę minie. Szybko gościowi idzie, w miarę. Także rozładuję i będę mógł jechać. Patrzyłem na załadunek, to 100 kilometrów mam tam niecałe.
Także niedaleko. No i brama się otwiera i będę wyjeżdżał. I tak patrząc na te samochody, co tutaj przyjeżdżają, i tak mi się udało z tymi rolkami niby wysokie, ale przynajmniej 9 było ułożonych na środku i otworzyłem tylko jedną burtę, jedną firankę z jednej strony. Jakbym tak miał takie jak oni mieli chyba 2,20 albo 2 metry wysokie, to wtedy bym musiał ułożyć, by było rolek więcej i bym musiał otworzyć dwie strony, bo na zakładkę one były kładzione i dlatego nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, jedziemy teraz na załadunek. Będę ładował jakąś stal. Część stali, część palet. Różnie. Różnie to będzie. Mam nadzieję, że tutaj z przodu będą jakieś równe, bo na te muszę położyć te paletki. To musi być równo. Zobaczymy. 23 800 tutaj załadują, prawie 24 tony, czy 980, jakoś tak, prawie 24 tony. I tam w tym drugim miejscu mam 6 paletek, mam nadzieję, że wejdzie i tam jest 1300, czyli dobrze czy źle będzie? Zależy, ile samochód waży, nie? Po rozładunku, znaczy papieru na załadunku ważył 15,60 beze mnie. I teraz ze mną, czyli 15,160, ale paliwa ubyło, bo przyjechałem do Włoch. Zanim pojadę do Francji, do Austrii, to też ubędzie, więc może będzie pasowało, zobaczymy. Na razie to wygląda tak, ale tam jeszcze z przodu muszę dołożyć 6 palet. Nie wiem, jak to będzie. Czy one wejdą, czy nie. Zobaczymy. Inaczej nie chciał ułożyć, także musi być tak. Chciałem, żeby tak rozłożyć, żeby tak mniej więcej te palety były równo, ale to już się nie da, bo to będzie za ciężko na jedną stronę. No i tyle. 8 km mam do... bo minąłem po drodze, mijałem tą firmę i 8 km. Tutaj dojazd jest nieciekawy, bo jedzie się przez kilkanaście tuneli i we wszystkich śmierdzi spalinami. Nie dość, że śmierdzi, nie tyle, że czuć, ale też widać ten smród, ten dym. Nie wiem, jak oni to rozwiązali. Tak czy inaczej, idę po papiery i jadę jeszcze tam zobaczyć. Tutaj jest taki dojazd do tej konkretnie firmy. Ja tu jestem drugi raz. No i tam do tamtej mam, tak jak mówiłem, 8 km.
Dobrze, ta firma jest, tutaj jest dojazd ciulowy, ale przy tej firmie tam jest droga bez przejazdu, także no, widzicie, tutaj muszę stawać, bo dwa samochody tu się nie zmieszczą. No i tak. I tam jest taki, kurczę, wjazd, że jakbym nie poznał, że tu byłem i nie zobaczył na nawigacji, że 400 metrów, to chyba bym tu się bał wjechać i bym może pojechał prosto, a ciężko jest zawrócić na tej drodze, bo nie ma gdzie po prostu. O, widzicie? Tak. O, tu jest taki parking. No i dobra. Zobaczymy. Oczywiście da się tutaj jechać. Jakoś mi się udało wyjechać. Tam baba zamiast poczekać, to ona się pcha. Dobrze, że tam zostawiłem trochę miejsca z tyłu, to przejechała, bo tak to nie wjechała i nie mogłaby dalej przejechać, bo tam tak wąsko jest. Dobrze. Oczywiście da się tutaj jeździć, ale się jedzie 40-50 na godzinę i ta droga aż tam do autostrady w drugą stronę prowadzi, ale normalnie jest, no nie jest to szybka droga szybkiego ruchu, jest taka widokowa bardziej trasa. Nocą to tu kiedyś jechałem, no to tak w miarę się jedzie, no bo nie ma ruchu. Jakoś tam się jedzie, ale jak jest ruch, widzicie, te ciężarówki, kurcze, jeżdżą, to jest ciasno i to bardzo ciasno. Tutaj muszę stanąć, bo ciężka sprawa, żeby przejechać. No, kończą śniadanie i będą coś ładować. Śniadanie czy obiad, nie wiem. Zobaczymy, czy mnie tutaj załadują, czy nie. Trochę nierówno to jest, no ale cóż. Nic nie zrobi. 6 palet niby. 9 ton na przodzie jest nacisk na razie. Nie wiem, żeby nie było przeważone, a tam z tyłu to niestety nie włożę. Może jedną gdzieś tam by się upchał, ale raczej to wszystko musi iść tutaj, te 6 palet. I wszystkie 6 będę musiał chyba spiąć, bo będą się ruszały. Jedną eurówkę dam na koniec, a tu będzie 5. I tak będzie to wyglądać. Trochę tak jakby Rusek jakiś jechał, no ale nie da się inaczej niestety. Nie jest to zabezpieczone tak, jak powinno być. Sztuka jest sztuka, kurczę. Tutaj są takie podeściki. Te palety nie są ciężkie, one tam nawet jakby się przewaliły na burtę, to podejrzewam, żeby tylko wypchnęły i ten. Nic by się tam nie wydarzyło. No ale wiecie, policja powie, o panie, przeładować trzeba to wszystko. Wszystko trzeba przeładować. No dobra, spinam i jadę.
No i mamy już Austrię. Wczoraj stanąłem sobie we Włoszech, nie wiem, przed granicą chyba jakieś 150, 150, 140 km przed granicą austriacką. Zrobiłem jedenastkę, no i ruszę i dzisiaj chcę przejechać Austrię. I jutro w Czechach niestety będę musiał stanąć, znaczy dzisiaj stanę i jutro nie wolno w Czechach jeździć, więc sobie postoję do 22 i o 22 sobie ruszę i będę jechał do domu już wtedy. Dojadę. No i zobaczymy, co dalej. Tutaj, kurczę, jest teraz zjazd. Najpierw był wysoki wyjazd, teraz jest zjazd i ten zjazd jest usłany krętymi zakrętami, których nie można pokonywać z dość dużą prędkością, bo można się wywrócić. No Wiedeń nam ładnie przechodzi. Trochę tam na tym moście nad Dunajem ten most, co jest, to oni tam remontują przed mostem i tam trochę się spowolniło, ale ani razu się nie zatrzymałem we Wiedniu, co jest dobrą rzeczą, bo przeważnie tutaj się, kurczę, korkuje jak nie wiem co. A teraz jest dobrze. Do granicy mam jeszcze jakąś godzinkę, także powinienem dolecieć do Czech, bo mam jeszcze 2,5 godziny. To tam gdzieś za Brno nawet dojadę.
W Czechach stoję. Nie jest zbyt ciepło, ale też nie jest zbyt zimno. Jest na tyle ciepło, że można w koszulce sobie wyjść na dwór, ale tak na dłuższą metę stać to nie jest za ciekawie. No dobrze, no to ja tutaj postoję w tych Czechach jeszcze do 22. I o 22 ruszę i rano będę w domu. No, także tak wyglądała trasa. Dziękuję i zapraszam na kolejną. Kiedyś może będzie.